Oni wszyscy tu byli, aby wygrać. Ale gra okazała się trudniejsza, niż mogło się wydawać. Myślisz, że zrobisz to lepiej?
Sprawdź się i weź udział w castingu. Szczegóły na the traitors T V N kropka P L. Co jest potrzebne, by wygrać milion?
Znasz odpowiedź?
Tego jeszcze nie wiem.
Dobra.
Więcej nie wymyślę. Zaryzykuję. Najwyżej trudno.
Milionerzy. Po dwa nowe odcinki w sobotę i w niedzielę o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent serii Witamina C B trzy Niacynamid.
Sprawy, które miały nie wyjść na jaw.
Dlaczego y, ukrył pan raporty?
Pana kłamstwa są nieustanne.
I tematy, które próbowano przemilczeć.
Wielu mi mówiło, żebym do czarno na białym nie szedł.
Rzucamy światło na wydarzenia.
Dlaczego zgodził się pan na sprzedaż rafinerii?
Trudno mi w tej chwili powiedzieć.
Czarno na białym. Już teraz w T V N dwadzieścia cztery plus.
Podopieczni Fundacji T V N, ci młodsi i ci starsi, zawsze mogą liczyć na pomoc. Bądźmy razem. Pomaganie jest ważne. Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
Jeszcze tylko do niedzieli w Agacie promocja! dwadzieścia rat zero procent bez dodatkowych kosztów. Albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Tak! Aż do trzydziestu procent taniej.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Mam więcej? No. Mogę? Luz. I tak mam więcej.
Czerwone?
No co, miałyśmy więcej.
Rossmann to moja drogeria, bo daje mi więcej. Szukam produktów ze znaczkiem mam więcej i zyskuję więcej. W tej samej cenie.
Bo tu mam więcej.
Rossmann. Moja drogeria.
R T V Euro A G D. Wakacje od rat. Aż cztery miesiące nie płacisz. Piekarnik Samsung niecałe pięćdziesiąt osiem złotych miesięcznie. Płyta Samsung niecałe pięćdziesiąt trzy złote miesięcznie. Kupując na raty zgarnij kod na akcesoria za złotówkę w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Zimno. Gorąco.
Klimatyzacja. I później katar, uczucie zatkania i ból głowy. Znasz to?
Weź Ibuprom Zatoki.
Ibuprom Zatoki?
Pomaga w objawach zatokowych. Ma dwie substancje. Pierwsza odtyka nos i zatoki, druga uwalnia od bólu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I już mi lepiej.
Notino Summer Black Friday właśnie trwa. Teraz zniżki do trzydziestu procent. Na przykład na wybrane produkty marek Calvin Klein, Hugo Boss czy Marc Jacobs. Notino.
W teorii zmiany w łazience to mnóstwo decyzji do podjęcia. A w praktyce najlepsza decyzja to przyjechać do Castoramy. Bo teraz szafkę Fresado z umywalką oraz zestaw podtynkowy W C Talia kupisz w super cenach. Castorama. Razem najlepiej.
Marzę o takiej podróży.
A podróż marzy, byś się wyprawił do kolektury.
Uszczypnij mnie.
Mnie też.
Szczęście trafia się w lotto. W kumulacji do wygrania siedem milionów złotych.
Dobrze, dobrze! Jedziemy z nimi!
Dawaj, panowie, ostatni, jedziemy!
No ja to Bednorza wystawił.
Bednorza? Dawaj, Będzik, wchodzisz.
Dawaj, let's go.
To tak można?
Z nami można, bo to ty wybierasz swój skład. Dwie wybrane usługi za jedyne osiemdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach. Nowa oferta, jasne zasady.
Poczuj swoją dziką moc. Jedno spojrzenie.